Błonnik, święty graal dietetyków, który rzekomo czyści jelita i reguluje trawienie. Serio? Człowiek to nie rura kanalizacyjna, żeby trzeba było go przepychać zielskiem. Błonnik to niestrawna masa roślinna, której ciało nie potrafi rozłożyć. Wiesz, co to znaczy? Że twój organizm męczy się, fermentuje, produkuje gazy, wzdęcia i toksyny. Tylko po to, żeby pozbyć się czegoś, czego w ogóle nie potrzebował. Ale oczywiście wmówiono ci, że bez błonnika się nie da, bo marketing, bo przemysł roślinny musi sprzedawać odpady. Więc pakuje to w płatki, bułki, batoniki fitness i każą wierzyć, że to zdrowe. A ty siedzisz nad miską otrębów i zastanawiasz się, dlaczego brzuch wygląda jak balon. Człowiek nie ma komory fermentacyjnej jak krowa. Nie ma enzymów do rozkładu celulozy. Nasze jelita są krótkie, kwas żołądkowy ekstremalnie silny, a układ trawienny stworzony do białka i tłuszczu, nie do paszy. Kiedy jesz mięso, trawisz wszystko. Gładko, czysto, bez resztek. Kiedy jesz błonnik, zalega, fermentuje, gnije. A potem mówią ci, że to oczyszczenie. Nie, to rozkład. Kiedyś też wierzyłem w błonnik, jadłem owsianki, pełnoziarniste chleby, warzywa na siłę. Byłem wzdęty, zmęczony, wiecznie głodny. Dziś jem mięso i tłuszcz, zero błonnika, zero problemu. Każda osoba, z którą pracuję, która wyrzuciła błonnik, mówi to samo. Brzuch zniknął, trawienie idealne, energia cały dzień. Bo jelita nie potrzebują miotły, potrzebują spokoju. Napisz w komentarzu, czy dalej wierzysz, że błonnik to zbawienie.